W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Kłodzku odbyło się uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego. Po beztroskich wakacjach uczniowie wrócili do szkolnej rzeczywistości i obowiązków. Inauguracja roku szkolnego przebiegła w uroczystej atmosferze. Uczniowie w asyście pocztu sztandarowego odśpiewali hymn państwowy, a następnie wysłuchali apelu.
Nowy rok szkolny w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych rozpoczyna czterystu siedemdziesięciu uczniów. Są to uczniowie klas licealnych integracyjnych, klas budownictwa, technikum, zasadniczej szkoły zawodowej o kierunku murarz, a także technik logistyk mundurowy i technik logistyk bez profilu mundurowego. Klas pierwszych mamy utworzonych sześć. No i warto nadmienić, że teraz pod koniec sierpnia podpisaliśmy umowę z Brygadą Karpacką współpracy, także oferta do klas mundurowych będzie coraz bardziej atrakcyjna.
Jak minęły tegoroczne wakacje?
To były moje ostatnie wakacje, bo teraz będę absolwentem tej szkoły po tym roku, więc były luźne. Takie ostatnie chillaucik.
Dobrze, znaczy nie byłam nigdzie na wakacjach, ale minęły fajnie.
No, ja też je spędziłam w domu. <laughs> No i nudziłam się praktycznie przez całe wakacje.
Jakie wyzwania na tegoroczny rok szkolny?
No na pewno matura i egzamin zawodowy to jest podstawa.
Czy już wiesz, z czego będziesz zdawać maturę?
Z rozszerzenia najprawdopodobniej geografia, może biologia.
Od kiedy zamierzasz już się przygotowywać?
No i to już idzie dwa lata z rzędu i teraz trzeba po prostu przycisnąć.
Rozpoczynasz naukę w tej szkole?
Tak.
Dlaczego wybrałaś akurat tą szkołę?
No, ponieważ mm, chciałam iść na ten profil logistyka i tylko tutaj jest w okolicy ten profil.
Dyrektor szkoły Rafał Olecha wspólnie z samorządem uczniowskim przywitał uczniów, grono pedagogiczne, rodziców oraz wszystkich pracowników szkoły. Na uroczystym apelu gościł również starosta powiatu kłodzkiego Maciej Awiżeń. Jak szkoły w powiecie przygotowane są na rozpoczęcie nowego roku szkolnego?
Prawie całkowicie. Muszę przyznać szczerze, że oczywiście jeśli chodzi o wnętrza, wszystko jest gotowe. W części szkół jeszcze kończymy rzeczy, które są na zewnątrz. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych, dawniej znany budowlanką, rzeczywiście mamy, mamy teraz, uważam, bardzo dobrego dyrektora, który część, po części swoimi siłami i sponsorów, po części z dofinansowaniem oczywiście powiatu, kończymy remont dachu. Oczywiście będziemy też wykonywać następne remonty zgodnie z harmonogramem. Też są takie rzeczy, które będą robione przez cały rok. Na przykład um, robimy w tej chwili elewację w Liceum Chrobrego. To chwilę będzie trwało, ale to oczywiście nie przeszkadza w działalności samej szkoły i w uczeniu się. W międzyczasie będziemy się starać jeszcze o doposażenia, ale to już ze środków unijnych. Mam nadzieję, że już w tym roku coś do nas spłynie.
Rozpoczęcie roku szkolnego było również dobrą okazją, aby wspomnieć o wynikach egzaminów dojrzałości.
Egzaminy maturalne wypadły bardzo dobrze. W skali województwa na poziomie technikum mamy powyżej średniej wojewódzkiej, natomiast w klasach licealnych jesteśmy na poziomie wojewódzkim. Też warto nadmienić, że w klasach technikum mamy najlepsze wyniki w powiecie kłodzkim.